Rolnictwo jest coraz bardziej zmechanizowane, maszyny są coraz większe, coraz bardziej nowoczesne. Jednocześnie wciąż narażone są na awarie, dlatego o ubezpieczeniach maszyn rolniczych porozmawiamy z ekspertem panem Mariuszem Galickim z firmy Generali oraz wiceprezesem zarządu w firmie Rajtech, panem Romanem Szulcem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Myślę, że powinniśmy zacząć od podstawy, jeśli chodzi o ubezpieczenie. Panie Mariuszu, czym w zasadzie jest to ubezpieczenie Agro Casco? Czym ono się różni od takiego standardowego, komunikacyjnego czy też majątkowego ubezpieczenia?
Myślę, że to jest bardzo istotna różnica z punktu widzenia rolnika, aby zawrzeć ubezpieczenie, które służy, zostało stworzone tylko i wyłącznie w celu ubezpieczenia maszyny rolniczej. Dzięki temu ryzyka charakterystyczne dla maszyn rolniczych, przykładowo przedostanie się ciała obcego, przewrócenie się maszyny rolniczej lub samozapłon, są objęte ubezpieczeniem i ochroną. Agro Casco jest takim kaskiem na sterydach, dlatego zawsze zwracam na to uwagę, aby dobrać właściwe ubezpieczenie do właściwego przedmiotu. Maszyny są bardzo specyficznymi przedmiotami ubezpieczenia. Z tego powodu właśnie zostało stworzone i oferujemy Agro Casco.
No właśnie, rolnicy bardzo często pytają o finanse. Wiadomo, że to jest ważna kwestia. Jak to ubezpieczenie jest dobierane, jeśli chodzi o składkę?
To zależy od rodzaju maszyny. W zależności od tego, czy to jest ciągnik, czy to jest maszyna samobieżna, kombajn, opryskiwacz, sieczkarnia, czy też maszyny ciągnięte. W zależności od tego, jaka jest kategoria maszyny, odpowiednio są składki ustalane. Oczywiście wiele zależy też od klienta, od jego historii, od tego, jak dotychczas, czy ma inne ubezpieczenia w Generali, czy też inne przedmioty, na przykład uprawy, majątek. Również od tego zależy składka.
A co jeśli chodzi o wiek maszyny?
W zasadzie nie mamy ograniczeń, jeżeli chodzi o ubezpieczenie maszyny w zależności od wieku. Ubezpieczamy również maszyny, oczywiście ubezpieczamy maszyny fabrycznie nowe i to jest jakby jeden z głównych naszych tutaj filarów naszego portfela, ale jednocześnie chętnie przyjmiemy do ubezpieczenia maszyny używane pod warunkiem, że maszyny to są maszyny sprawne. Tutaj jakby ukłon w stronę naszych dealerów, serwisów, z którymi współpracujemy, które potrafią zweryfikować, czy dana maszyna jest sprawna, czy jest gotowa do pracy zgodnie z tym, co producent przewidział. To jest jedyny w zasadzie warunek, czyli sprawność maszyny przy ubezpieczeniu.
Jeżeli już jesteśmy właśnie przy specyfice maszyn, co z tymi, które są używane również w usługach rolniczych? Czy jeżeli dojdzie do wypadku nie na własnym podwórku, powiedzmy, to jak wtedy to ubezpieczenie działa?
To jest bardzo ważne pytanie, ponieważ zgodnie z naszym doświadczeniem większość maszyn rolniczych jest wykorzystywana w ten czy inny sposób usługowo, czy to na poczet sąsiadów, czy rodziny, czy w ogóle dla osób trzecich. Ważne jest to, żeby ubezpieczenie maszyny obejmowało również szkody powstałe w trakcie tego usługowego wykorzystania. Dlatego jakby w ramach naszego produktu AgroExpert Usługowe wykorzystanie jest włączone co do zasady w podstawowy zakres. Klient nie musi o tym pamiętać, ma to w podstawowym zakresie. Jeżeli zawiera Agro Casco, to pracując zarówno na polu własnym, jak i na polu sąsiada czy osób trzecich, będzie objęte ochroną w pełnym zakresie.
A co jeśli do zdarzenia dochodzi z winy operatora albo mamy do czynienia z kradzieżą? Czy możemy coś tutaj dodać, jeśli chodzi o ubezpieczenie, coś takiego istotnego?
Znaczy to jest o tyle istotne, że w wysokim sezonie, w czasie żniw, większość maszyn nie jest obsługiwana przez ich właścicieli, tylko właśnie przez najętych operatorów, kierowców. W związku z tym w takich sytuacjach ubezpieczenie również powinno obejmować tę ochroną i tak się właśnie dzieje. Bez żadnych dodatkowych jakby pytań, bez żadnych dopłat do składki, szkody powstałe w trakcie operowania maszyną, przejazdu przez operatorów, którzy nie są właścicielami tej maszyny, są objęte ochroną. Dotyczy to również kradzieży, która jest objęta ochroną w zakresie naszego produktu również nie tylko w trakcie przechowywania w ramach gospodarstwa, ale również w trakcie przejazdu lub postoju gdzieś w trakcie przerwy, w czasie pracy. To również jest to objęte ubezpieczeniem.
Czy ubezpieczenie zawiera również transport takiej uszkodzonej maszyny, no, która nie jest w stanie dotrzeć na własnych kołach do serwisu?
Tak, gro szkód powoduje unieruchomienie maszyny, w związku z tym zamówienie lawety i przetransportowanie maszyny do serwisu jest oczywiście objęte naszą odpowiedzialnością, pokrywamy z tego tytułu koszty, przy czym nie organizujemy samej lawety, a pokrywamy koszt już powstały w związku z taką operacją.
Czy widać różnicę, jeśli chodzi o szkody, do których dochodzi w gospodarstwach, jeśli chodzi o ich wielkość? Możemy powiedzieć, że jakieś uszkodzenia, awaria dotyczą bardziej małych gospodarstw, inna specyfika jest w tych bardzo dużych. I czy ubezpieczyciele prowadzą w ogóle jakieś statystyki i do jakich najczęściej awarii dochodzi?
Tak, naturalnie, jakby to jest jedna z naszych podstawowych jakby operacji, że analizujemy jakby jakie rodzaje szkody występują. Natomiast są to zwykle szkody uszkodzeniowe, kiedy maszyna z powodu jakiejś dysfunkcji lub błędu operatora uderza w jakiś przedmiot lub w jakiś inny pojazd. To są najczęściej występujące szkody. Kolejnymi szkodami to są szkody związane z kradzieżami. To akurat ma zwykle znaczenie w przypadku systemów nawigacji satelitarnej, systemów związanych z rolnictwem precyzyjnym. Jest to bardzo częsty powód właśnie zgłoszenia szkody, kiedy urządzenie po prostu ginie w jakichś okolicznościach. I kolejnymi takimi częstymi przykładami są szkód, już bardziej takimi bardziej totalnymi, to szkody pożarowe w trakcie pracy maszyny, w trakcie zbioru. No zwykle w czasie, że maszyna jakby ulega pożarowi, no zwykle to szkody całkowite, także też bardzo poważna szkoda, którą trzeba objąć ochroną i to jest również w podstawowym zakresie Ubezpieczone. Natomiast nie ma jakichś specjalnych różnic w zależności od wielkości gospodarstwa. Jakby w dzisiejszych czasach gro maszyn jest operowanych przez i tak najętych kierowców, najętych operatorów, więc jakby to bardziej zależy od tego, gdzie maszyna pracuje, czy w ramach własnego gospodarstwa, czy na usługach, ale tak jak powiedziałem wcześniej, niezależnie od tego, gdzie wystąpi szkoda, jest ona objęta naszą odpowiedzialnością. Oczywiście, że to się dzieje na terytorium Polski.
A jeśli chodzi o wypłatę już tego odszkodowania, jak to jest z amortyzacją, jeśli chodzi o maszynę? Czy ona pokrywa całą wartość maszyny? Jak to właśnie jest? Jak podejść do tego?
Czy tak, to zależy tak naprawdę od wariantu ubezpieczenia, który przyjmiemy przy zawarciu ubezpieczenia. Myślę, że najlepszą informację w takich okolicznościach udzieli pośrednik, który rozmawia z klientem i przedstawia mu kolejne warianty ubezpieczenia. Natomiast co do zasady w takim naszym standardowym zakresie, wariancie premium, do 10 lat amortyzacja w ogóle nie jest potrącana, z opcją, możliwością rozszerzenia tego aż do 15 lat eksploatacji, także to już obejmuje w zasadzie 70-80% wszystkich maszyn, które mamy w naszym portfelu. Także w zasadzie amortyzacją klienci do 15 roku eksploatacji nie muszą się przejmować.
A jeśli chodzi o maszynę zastępczą, to po czyjej stronie to jest? To jest już tak, że serwis się tym zaopiekuje klientem, czy to jeszcze jest w ramach umowy z ubezpieczeniem?
Ubezpieczenie pokryje koszty maszyny zastępczej, czyli jeżeli następuje taka sytuacja, że maszyna jest unieruchomiona, jeżeli serwis oczywiście dysponuje taką maszyną, bo w okresie żniw to też nie jest takie oczywiste, że maszyna jest dostępna, ale jeżeli jest dostępna, pokryjemy koszt wynajęcia takiej maszyny. Albo, co jest nowością, którą wprowadziliśmy w tym roku, pokryjemy koszt usługi, czyli w tym momencie serwis lub inny podmiot może dostarczyć usługę, którą musi klient wykonać z uwagi na akurat wymogi agrotechniczne w danym momencie i również taka usługa w zastępstwie samej maszyny może być przez nas pokryta i będzie pokryta w zakresie agrokasku.
Panie Romanie, jak to jest z gospodarzami? Najczęstsze awarie, możemy wymienić, jakie najczęstsze awarie trafiają do Was na serwis i jak to jest z tym ubezpieczeniem? Są ubezpieczone, nie są?
Maszyny są obecnie bardzo drogie i technologia stosowana w maszynach jest bardzo zaawansowana, więc warto się ubezpieczać. To jako komentarz tutaj do Pana wypowiedzi zachęcamy do tego, żeby po prostu bezpiecznie użytkować tę maszynę. Trudno jest oszacować, co jest najbardziej częstą awarią wynikającą ze awarii ubezpieczeniowych, ponieważ jest to wszystko losowe. Natomiast te awarie, na które trafiamy, są to przeważnie szkody wynikające z komunikacyjnych szkód lub dostania się ciała obcego w czasie prac maszyn.
Przykłady jakieś?
No na przykład kamień, który dostaje się do sieczkarni w czasie zbierania plonu. Natomiast ostatnio trafił na przykład do nas ciągnik, który miał kolizję z autobusem na przystanku autobusowym. Wyjeżdżał autobus z Zatoczki i mieli kolizję, powiedzmy, jakby samochodową. Także takie szkody również się zdarzają. Tak.
A co z przeglądami regularnymi? Potrzebne są? Trzeba prowadzić książkę? Mogą uniemożliwić wypłatę odszkodowania na przykład?
Jeśli chodzi o stan techniczny maszyny, to bezwzględnie, ze względu na to, co ja powiedziałem wcześniej, maszyny Są bardzo drogie i musimy o nie dbać, żeby ich sprawność techniczna lub brak sprawności technicznej poprzez to, że nie były wykonywane serwisy, przeglądy i regularne, powiedzmy, dbanie o tą maszynę, żeby one nie były przyczyną awarii lub wypadku, bo brak przeglądu, brak systematycznego dbania o maszynę może doprowadzić do tego, że stan techniczny będzie przyczyną wypadku lub jakiejś szkody.
Czyli trzeba prowadzić książkę bezwzględnie.
Tak, no to są różne technologie. Już dzisiaj teraz to prowadzone jest w systemach, ale przeglądy wynikające z tego, co oczekuje producent, jak najbardziej zalecamy i namawiamy naszych klientów, żeby się stosowali do wytycznych producenta, bo sprawność techniczna nie powinna być przyczyną wypadków, bo nie po to maszyny tutaj są serwisowane, żeby właśnie brak serwisu była bezpośrednią przyczyną do szkody.
Tak, panowie doskonale wiecie o tym, że w rolnictwie jest tak, że liczy się ten czas naprawy, prawda? To są maszyny, które zarabiają na siebie. Jak to jest, jak uruchomi się proces zgłaszania tej szkody, czy też wypłaty odszkodowania? Jak to jest, czy rolnik pośredniczy jeszcze między serwisem a ubezpieczycielem, czy to już jest kontakt między tymi dwoma?
To wszystko zależy od formy współpracy. Jeżeli nasza firma ma podpisaną umowę na bezgotówkowe rozliczenie szkody, wtedy jest to najbardziej komfortowe rozwiązanie dla klienta. Natomiast jeżeli klient ma swoje ubezpieczenie, czyli z ubezpieczycielem, który nie jest z nami związany żadną umową, wtedy zlecenie wpływa do nas od klienta i rozliczamy się z klientem. On potem przejmuje na siebie odpowiedzialność i powiedzmy cały proces rozliczenia naprawy w ramach ubezpieczenia.
To jest duża wartość dodana tak naprawdę właśnie współpraca umowna współpraca między dealerem, serwisem a ubezpieczycielem tak naprawdę skraca cały proces likwidacji szkody i usprawnia z punktu widzenia klienta. Tak naprawdę klient odstawia maszynę uszkodzoną, my między sobą się dogadujemy co do warunków naprawy, klient uzyskuje informację o możliwości odebrania maszyny naprawionej. Jest to wszystko oczywiście bezgotówkowo i bardzo sprawnie rozliczane.
Według pana rolnictwo 4.0, obecnie, w którym się znajdujemy, ten etap rolnictwa 4.0, cyfryzacja, GPS, anteny, jak wpłynęło na serwis, na naprawy i na te awarie, które trafiają na serwis?
Tak, no elektronika, która już jest chyba na stałe z nami, która zagościła w maszynach, szczególnie maszynach samojezdnych, bo tam najwięcej tych technologii jest i przyszłość, która przed nami, czyli autonomiczna praca tych maszyn, na pewno pomoże. Tylko między tym rolnikiem i nami ta technologia musi być przyjazna i stosujemy już różne rozwiązania, żeby ten proces dostosowania serwisu był jak najlepszy. Systemy telematyczne pomagają nam w czasie rzeczywistym do weryfikacji i do kontrolowania stanu technicznego maszyny, do błędów, które występują w czasie pracy maszyny i nasz serwis może w sposób live tak zwany obserwować, co się dzieje w maszynie i reagować z wyprzedzeniem. Kontaktujemy się z klientem. Jeżeli widzimy, że jest czerwony alert na maszynie, że parametry odbiegają od standardu lub powiedzmy ram, w których powinna się maszyna pracować, wtedy kontaktujemy się z operatorem i prosimy go o dodatkowe informacje, czy to, co się dzieje, jest pod kontrolą, czy należy wykonać jakiś zabieg serwisowy przez operatora. I wtedy to nam pomaga po pierwsze uniknąć większych awarii, bo reagując wcześniej unikamy tych dużych awarii. Z drugiej strony uprzedzamy klienta przed tym, żeby maszynę zatrzymał i żeby nie doprowadzić do szkody technicznej czy powiedzmy awarii maszyny, która właśnie, tak jak Pani powiedziała wcześniej, w najważniejszym sezonie prac się zepsuje. A z doświadczenia wiem, że maszyny się psują w piątek po południu, jak wszyscy udajemy się na weekend i nikt sobie takich nie życzy awarii. Natomiast w tym czasie żniw, w takim najbardziej dużym kondensowaniu tych prac polowych stosujemy serwisy zdalne, które również pracują w weekendy, ale umówmy się, no, wszyscy chcemy mieć spokój wieczorami, w weekendy, więc chcemy, żeby te systemy telematyczne były stosowane i żebyśmy korzystali z tego jak najbardziej efektywnie.
No tak, a jeżeli już jesteśmy właśnie przy tych naprawach i minimalizowaniu szkód, jak serwis może wspomóc rolnika w tym, żeby do tych szkód dochodziło jak najmniej i jak ograniczyć te ryzyko?
Wielu klientów, którzy kupują od nas maszyny, są to klienci, którzy powtarzają zakupy, więc mają już doświadczenie w obsłudze maszyn, ale w każdej zmianie maszyny jest troszeczkę więcej technologii. W większości sobie nasi klienci z tym radzą, ale stosujemy powiedzmy takie mamy procedury, że sprzedawca, który przekazuje maszyny, prowadzi ten pierwszy instruktaż obsługi. Jeżeli klient jest rozeznany i znał wcześniej tą maszynę, to nie wymaga większego zaangażowania. Natomiast w przypadku maszyn bardziej skomplikowanych, jeden z naszych działów precyzyjnego rolnictwa zajmuje się uruchomieniami takich bardziej skomplikowanych maszyn bezpośrednio w polu i prowadzi bezpośrednio dodatkowe szkolenie, instruktaż już z tych zaawansowanych technologii, żeby operator, rolnik czy powiedzmy pracownik gospodarstwa wykorzystał maszynę w 100%.
Jeszcze na zakończenie chciałam zapytać pana Mariusza, co by pan doradził rolnikom przy wyborze ubezpieczenia? Na co zwrócić taką naprawdę szczególną uwagę? Jakie pan ma obserwacje ze swojego doświadczenia, że rolnicy na przykład nie pomyślą o tym, pomijają to, a to jest jednak ważne i pytanie, jakie powinni sobie zadać, to nie czy, tylko kiedy.
Zgadza się, tak naprawdę szkoda na maszynie rolniczej może wystąpić w dowolnym momencie i czasami spotkamy się z takimi reakcjami, że mi się nigdy nic nie stało. Oczywiście to jest w pewnym stopniu złudzenie, ponieważ szkoda wystąpi Wystąpi, tylko nie wiadomo dokładnie kiedy. Natomiast jaka to będzie szkoda, czy to będzie wypadek, czy to będzie pożar, czy kradzież, no to już jakby zależy od okoliczności. Natomiast to, na co są sobie dwa tematy, na które chciałem zwrócić uwagę. Przede wszystkim pamiętajmy, żeby ustalić właściwie wartość maszyny. To jest jakby taki element, o którym się czasami zapomina. Może niektórzy rolnicy chcą na przykład obniżyć wartość maszyny, żeby zapłacić mniejszą składkę. Sumarycznie to się nie opłaca, ponieważ jeżeli wystąpi szkoda całkowita, na przykład pożar, albo kradzież lub duży wypadek drogowy, maszyna na przykład uderzy, nie wiem, w ciągnik siodłowy, to są takie sytuacje, mamy, że tak powiem, w naszym portfelu, to niestety to zwykle taka maszyna daje się po prostu do kasacji. W związku z tym zaniżenie tej wartości i automatycznie obniżenie składki jest po prostu dla klienta nieopłacalne. Także zwracajmy uwagę na wartość, na którą ubezpieczamy maszyny, uwzględniajmy w tej wartości również wyposażenie dodatkowe, w szczególności właśnie dosyć kosztowne systemy nawigacji satelitarnej, które są w tej chwili bardzo popularne, jeżeli chodzi o rolnictwo, z uwagi na dofinansowanie. Także to jest jeden z elementów. Drugi z elementów to myślę, że warto zwrócić uwagę na to, jakie ubezpieczenie zawieramy, czyli czy to jest zwykłe samochodowe ubezpieczenie, które no, oczywiście w pewnym stopniu pokrywa na przykład szkody komunikacyjne, ale gro innych zdarzeń związanych z maszynami po prostu są wyłączone z uwagi na to, że w przypadku samochodów po prostu one nie występują. Maszyny są charakterystycznymi, specjalistycznymi maszynami rolnicze i w związku z tym myślę, że no, warto pomyśleć o specjalistycznym ubezpieczeniu, właśnie agrokasco, które pokryje szkody związane z przewróceniem maszyny, z utratą ładunku przez taką maszynę w trakcie transportu, z pożarem związanym z samozapłonem, to też się zdarza, kiedy źródłem jest po prostu jakaś usterka, awaria. No, to są normalne sytuacje, które mają miejsce. Zwykłe samochodowe ubezpieczenie po prostu tego nie obejmuje. No, klasyczny przykład awarii, tak, która jest objęta w zakresie naszego agrokasco. Zwykłe ubezpieczenie samochodowe po prostu wyłącza takie sytuacje. W związku z tym myślę, że to są takie dwa elementy, o których warto pamiętać i zwrócić uwagę właśnie przy rozmowie z pośrednikiem, z agentem, żeby właściwie dobrać ubezpieczenie do tego przedmiotu, jakim jest bardzo cenna, kosztowna maszyna rolnicza.
Myślę, że te przykłady, które Pan podał, naprawdę działają na wyobraźnię, więc chyba wyobraźnia jest tutaj bardzo ważnym elementem przy doborze tego ubezpieczenia, bo tak naprawdę stać się może bardzo wiele. No, oczywiście tego nikomu nie życzymy. Absolutnie. Panie Romanie, wspomniał Pan o autonomii, o telematyce. Jak według Pana będzie wyglądał serwis przyszłości?
Możemy sobie tylko wyobrazić, jeszcze dokładnie szczegółów nikt nam nie powie, natomiast jeżeli będzie zgoda na pracę maszyn autonomicznych, już dzisiejsza technologia na to pozwala i maszyny będą w polu pracowały samodzielnie, to myślę, że to jest bardzo duże wyzwanie dla naszego serwisu, żeby ta telematyka i ta wymiana danych między maszyną a serwisem była zdalna i bez żadnych opóźnień, ponieważ każda awaria może być początkiem większej awarii. Maszyna, która pracuje bez operatora, może doprowadzić do dużych szkód. Więc myślę, że bardzo ważne będzie 24-godzinna kontrola nad tymi systemami i nad maszynami pracującymi w polu. No i zdalny serwis, który będzie musiał bardzo szybko reagować i może będą jakieś czerwone guziki <laughs> zatrzymujące te maszyny, żeby po prostu nic się złego nie wydarzyło. A wracając jeszcze do minimalizowania strat w ubezpieczeniach, ja myślę, że jedną z takich przyjmowanych potocznych rozwiązań to jest tak, że jeśli ubezpieczamy, to się nic nie dzieje. Jak się nie ubezpieczymy, to zawsze coś się wydarzy. Także myślę, że warto też się ubezpieczyć. Jest to jeden z elementów zabezpieczających przed brakiem awarii maszyn.
Wspomnę tylko o tym, że jakby rocznie kilkanaście tysięcy klientów, kilkanaście tysięcy szkód jednak obsługujemy, także <laughs> można powiedzieć, że oczywiście nie wiemy, ile jest szkód zgłoszonych, ile szkód mamy w sytuacji, kiedy rolnicy nie mają ubezpieczenia, to jest jakby no, nieweryfikowalne, natomiast faktycznie w ciągu roku kilkanaście tysięcy szkód jest realizowanych i klienci są po prostu z tego powodu, no, otrzymują stosowne odszkodowania, dzięki czemu mogą utrzymać płynność gospodarstwa, są zabezpieczeni finansowo i jakby nie muszą myśleć o tym, co zrobić w sytuacji, kiedy maszyna stoi, a trzeba wykonać konkretne prace agrotechniczne. To jest bardzo duża wartość dodana. Myślę, że ubezpieczenie jest takim elementem, który po prostu zabezpiecza gospodarstwo od strony finansowej i wspiera rolnika właśnie w takiego, zmniejsza jego ryzyko po prostu tej działalności rolniczej.
Tym bardziej, że wiemy, że nie są w tej chwili to maszyny tanie. Myślę, że zgodnie, tak jak już pan Roman na początku zresztą powiedział, warto się ubezpieczać i dmuchać na zimne.
Tak jest.
Bardzo dziękuję panom za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.